Proszę Państwa, region Warmii i Mazur w całości graniczy także z Federacją Rosyjską. Nie jest to w tej chwili najspokojniejsza granica, jest to związane też z wieloma zagrożeniami. I o tym wszystkim chcieliśmy dzisiaj porozmawiać z panią rzecznik prasową Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej, pani Mirosławą Aleksandrowicz, panią pułkownik Mirosławą Aleksandrowicz. Dzień dobry pani.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani pułkownik, jest to ponad dwieście kilometrów granicy. Czy uważa pani, że no, w minionym roku, bo akurat mówimy o minionym roku przede wszystkim, czy wasze służby dobrze zabezpieczały tę granicę i jak to wyglądało, jakie najważniejsze efekty tego, tego pilnowania?
Myślę, że funkcjonariusze z Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej nie tylko w ubiegłym roku, ale każdego roku zabezpieczają granicę na najwyższym poziomie. Przede wszystkim chodzi o tu o odcinek zielonej granicy. W ubiegłym roku ujawniliśmy dziewięćdziesiąt osiem osób, które weszły na pas drogi granicznej i zlekceważyły przepisy. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym czwartym takich osób mieliśmy sto czterdzieści osiem osób. To te osoby, które podchodzą blisko granicy, mimo rozporządzeń, mimo tablic informacyjnych, oznaczeń granicy państwa, wchodzą na pas drogi granicznej, bo właśnie z bliska chcą zobaczyć granicę polsko-rosyjską. Z ciekawości łamią te przepisy. W ubiegłym roku ujawniliśmy też trzy osoby, które w celach migracyjnych przeszły tak zwany odcinek zielony z Rosji do Polski. Było to dwóch obywateli Rosji i Białorusin. Nie chcieli ochrony międzynarodowej w Polsce, więc zostali przekazani stronie rosyjskiej. Na dwóch czynnych drogowych przejściach granicznych z obwodem królewieckim, czyli w Grzechotkach i w Bezledach, odprawiamy podróżnych, samochody ciężarowe, samochody osobowe i takich osób odprawiliśmy w ubiegłym roku prawie siedemset tysięcy w obu kierunkach. trzysta czterdzieści pięć tysięcy na przyjazd do Polski i trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy podróżnych na wyjazd z Polski. Cudzoziemców było sześćset trzydzieści jeden tysięcy. Na przyjeździe do Polski było tych cudzoziemców trzysta dziesięć, na wyjeździe trzysta dwadzieścia jeden tysięcy. Natomiast w tych cudzoziemcach byli też odprawiani Rosjanie i takich Rosjan odprawiliśmy w obu kierunkach dwieście osiem tysięcy. Na przyjazd do Polski wstawiło się dziewięćdziesiąt osiem tysięcy Rosjan, na wyjazd z Polski sto, ponad sto tysięcy Rosjan. I teraz tutaj zaznaczam, że dalej obowiązuje nad, rozporządzenie z trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, które mówi o ograniczeniach, o, zawiesz-, o ograniczeniach na określonych przejściach granicznych w ruchu.
I dalej nie obowiązuje, nie można jeździć na wizach turystycznych. Czyli Rosjanin, który będzie deklarował cel turystyczny, on nie wjedzie do Polski.
W ogóle takiej wizy nie dostanie, teoretycznie.
Nie, nie, on nie dostanie wizy, ale i nie wjedzie do Polski. Natomiast jeżeli nawet będzie posiadał wcześniejszą wizę, która jeszcze obowiązuje, to i tak nie wjedzie do Polski. Natomiast jest katalog osób wymienionych w tym rozporządzeniu, które mogą wjechać do Polski i to są cudzoziemcy, którzy są małżonkami e, lub dziećmi obywateli Rzeczypospolitej Polskiej, cudzoziemcy, którzy mają kartę Polaka, cudzoziemcy, którzy mogą, em, uczą się, pracują w Polsce, e, studiują, oczywiście po udokumentowaniu na przejściu granicznym w Grzechotkach czy w Bezledach funkcjonariuszowi Straży Granicznej, że posiada takie zezwolenie na pracę, czy, posia- czy rzeczywiście się uczy, czy studiuje w Polsce. No i oczywiście członkowie misji dyplomatycznych mogą wjechać i inne osoby, które wymienione są w katalogu osób, ale dalej mówię, nie można wjechać, powiedzieć na przejściu, że jadę sobie turystycznie do jakiegoś miasta albo na zakupy do Polski, ale próbują omijać te przepisy cudzoziemcy i wówczas yy,
Właśnie, czy dużo osób zawróciliście? Z tego względu, że, że deklaracja była inna od, od, no, od, od, od waszej oceny.
jeżeli chodzi, jeżeli, jeżeli chodzi o cel deklarowany, to czterdzieści sześć osób zostało takich zatrzymanych, które wprowadziły w błąd funkcjonariuszy na drogowych przejściach granicznych, wykazując inny cel niż deklarowany, deklarowali inny cel podróży. Na przykład Rosjanie, którzy posiadają paszport rosyjski i mają na przykład kartę pobytu łotewską, łotewską, litewską, niemiecką, francuską, deklarują na przejściu, że chcą jechać do miejsca zamieszkania. I taki oczywiście Rosjanin może wjechać, bo jedzie do miejsca zamieszkania. Ale tak na, w rzeczywistości jego celem była podróż po Polsce, albo zakupy, albo podróż po Europie i wracał do swojego kraju. I tak było w przypadku na przykład y, ojca i syna, którzy wprowadzili już w błąd funkcjonariuszy i znowu się stawili na przejście graniczne w Grzechotkach na kierunku wjazdowym do Polski. W dodatku jeszcze mieli pasażerkę, obywatelkę Rosji, która była żoną Niemca i funkcjonariusze już sprawdzili ich w bazach danych, że już raz im się udało, kolejny raz im się nie uda, więc zostali zatrzymani. W momencie, kiedy zostali zatrzymani, trzeba taką osobę przeszukać i w kieszeniach podróżnych ujawniliśmy burszt-, naszyjniki z bursztynów i w ich bagażach. Łącznie u tej trójki ujawniliśmy dwieście trzydzieści naszyjników z bursztynu o wartości jedenastu tysięcy złotych. Nie dość, że zostali ukarani za przemyt bursztynu, to dodatkowo ta ojciec z synem za y, użycie podstępu do przekroczenia granicy polsko-rosyjskiej.
E, Pani pułkownik, jeśli mówimy o, pani mówi o przejściach granicznych, ale wcześniej napomknęła pani o zielonej granicy. Dużo się mówi na temat różnych zabezpieczeń na tej granicy. Czy wy takie zabezpieczenia administrujecie i jakie to są? Jakaś elektronika, domyślam, czy coś innego? Jak to wygląda? Zabezpieczenie tej zielonej granicy?
Na całym odcinku granicy z Federacją Rosyjską, który ochraniany jest przez Warmińsko-Mazurski Oddział Straży Granicznej, czyli na odcinku dwustu kilometrów, mamy barierę z drutu ostrzowego i dodatkowo mamy barierę elektroniczną. To nic innego jak system kamer, czujników ruchu, kabli detekcyjnych i to wszystko przekazywane jest do Centrum Nadzoru, a Centrum Nadzoru mieści się w Kętrzynie. To jest siedziba tego całe, tej całej perymetrii. Tu dostarczany jest sygnał z granicy i wówczas taki operator w Centrum Nadzoru, gdy zobaczy, że dochodzi do przekroczenia granicy albo wejścia na pas drogi granicznej, bądź pojawienia się na przykład samochodu, rowerzysty, informuje na tą placówkę z określeniem dokładnego miejsca, w którym miejscu doszło do wejścia na pas drogi granicznej albo przekroczenia granicy i ten patrol, który jest w pobliżu tej placówki, natychmiast rusza, by zatrzymać sprawcę wykroczenia czy przestępstwa. Kilka minut to trwa, do kilkunastu. Jesteśmy tym bardziej skuteczni, że ta bariera pomaga nam ocenić szybciej które zdarzenia na granicy i wówczas zatrzymywane są osoby. Dzięki takiej barierze właśnie wyłapaliśmy te osoby, które weszły na pas drogi granicznej, bo z ciekawości łamią przepisy. Widząc nawet niektórzy turyści widząc, turyści z Niemiec, Polski, Anglii, Belgii, Holandii i Polacy oczywiście, widząc te słupy i na słupach kamery, nawet są w stanie czasami nam pomachać i myślą, że nic, nikt ich nie zatrzyma, bo no, oczywiście w pobliżu nie ma patrolu, ale natychmiast za chwilę pojawia się ten patrol i, i no niestety takie wejście na pas drogi granicznej to jest mandat do pięciuset złotych grzywny. Za filmowanie strony sąsiedniej, czyli rosyjskiej, jest również mandat do pięciuset złotych. No i za zlekceważenie znaku B jeden, czyli zakaz ruchu w obu kierunkach, bo dotyczy to wszystkich turystów, tylko nie dotyczy mieszkańców czy służb, czyli poruszanie się po tej drodze dojazdowej do granicy, również można o, zapłacić pięćset złotych. Więc cały czas apelujemy do turystów, że lepiej wydać w, w czasie turystycznych wycieczek te pieniążki na inny cel niż zapłacić mandat.
Tak. Właśnie, jeśli mówimy o tej, o tej, o tej granicy zielonej, pan wojewoda teoretycznie powiedział, że nie, nie widzi presji migracyjnej na tej granicy polsko-rosyjskiej, na tym odcinku. A czy wy ze swojej strony to potwierdzacie? Czy na przykład, wie pani, jest z Polski na zasadzie readmisji wysyła się ludzi na Litwę, którzy nielegalnie do nas wjechali.
Także tych, którzy przyjechali z granicy polsko-niemieckiej, zostali zawróceni. Czy takie sytuacje też mają miejsce na granicy polsko-rosyjskiej, że ktoś nielegalnie do nas wjechał i gdzieś został schwycony dalej i wy apelujecie do strony rosyjskiej o ponowne przyjęcie go?
Przekroczenie granicy, przekraczać granicę można tylko w miejscach dozwolonych, to jest w przejściach drogowych. Jeżeli mówimy o odcinku granicy z Rosją, to tylko w dwóch, obecnie w dwóch drogowych przejściach granicznych z obwodem królewieckim, to jest w Grzechotkach i w Bezledach. Dalej jest zawieszony ruch w Gołdapi, nie ma, nie jest czynne przejście i nie można przekraczać granicy w Gronowie. Te osoby, które chcą przekroczyć nielegalnie granicę, to jednak mimo tej perymetrii, mimo bariery z drutu ostrzowego próbują i skutecznie próbują, bo trzy osoby w tamtym roku i trzy osoby w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Tak.
Te osoby nie chciały ochrony międzynarodowej, więc chciały tylko przedostać się do Polski i zostały zawrócone do, na stronę rosyjską po uzgodnieniu z Rosjanami.
Rosjanie bez problemu przyjęli? Tak.
Rosjanie, po, jeżeli dochodzi do przekroczenia granicy polsko-rosyjskiej z Rosji do Polski, to wówczas wywoływane jest spotkanie graniczne. Strona rosyjska jest informowana o tym, że do, doszło do przekroczenia granicy, y, oczywiście pod warunkiem, że taki Rosjanin czy Białorusin nie poprosiłby o ochronę międzynarodową.
Tak, rozumiem.
Jeżeli nie poprosił, więc wówczas jest informowana strona rosyjska o przekroczeniu tej granicy, o przekroczeniu granicy tak zwanego odcinka zielonego. Wywoływane jest spotkanie graniczne i na tym spotkaniu przekazywana jest osoba e, stronie rosyjskiej. Taką nielegalną migrację mieliśmy kilka lat temu, kiedy to byli przygotowani obywatele albo Azerbejdżanu, albo Tadżykistanu, już nie pamiętam dokładnie. Wówczas oni byli przygotowani do przekroczenia granicy, bo już mieli i ubrania na zmianę, i mieli aplikacje, chcieli się dostać do Niemiec. Przekroczyli granicę w rejonie Górowa Iławeckiego, służbowej odpowiedzialności. Tam przekroczyli granicę, zostali zatrzymani przez Polską Straż Graniczną, czyli przez funkcjonariuszy naszego oddziału. I na przekaza- też wywoływane było spotkanie graniczne z Rosją i Rosjanie ich przejmowali na przejściu granicznym w Bezledach. To wówczas to taka była większa migracja, cztery osoby jednego dnia i o jednej porze.
No to jest nie w porównaniu w stosunku do tego, co się dzieje na Białorusi.
Nie. Natomiast w maju i w czerwcu bieżącego roku, na początku czerwca, przed wprowadzeniem tymczasowych kontroli na granicy z Litwą i Niemcami, Warmińsko-Mazurski Oddział Straży Granicznej, a dokładniej nasi funkcjonariusze, wspierają cały czas białoruską granicę, Podlaski Oddział Straży Granicznej w ochronie białoruskiej granicy. Teraz w ramach tymczasowej kontroli jesteśmy na granicy z Litwą i patrolujemy, kontrolujemy. Ale wcześniej właśnie, jak jeździliśmy na wsparcie Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej do ochrony białoruskiej granicy, dodatkowo komendant Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej, generał Straży Granicznej Daniel Wojtaszkiewicz, podjął decyzję o wsparciu jakby tych dróg dojazdowych do granicy z Litwy i nasze patrole Można powiedzieć, częściej jakby kontrolowały samochody wjeżdżające i wyjeżdżające z Litwy.
No właśnie, ale pani, pani pułkownik, jeśli mówimy teraz o Litwie, też mam tu w wykazach, że też wy, przepraszam za określenie trywialne, wychwytujecie jakichś migrantów, którzy już dostali się na teren na przykład województwa warmińsko-mazurskiego przez granicę litewską. Dużo takich przypadków było, że tu ich wychwyciliście i te znowu deportujecie na Litwę z powrotem?
Tak, i to były te przypadki, o których mówię w maju i w czerwcu ubiegłego roku, bo od lipca już wszystkie osoby, które zatrzymujemy razem z funkcjonariuszami Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej, to jakby te statystyki idą na Podlaski Oddział Straży Granicznej.
Tak. Aha.
Natomiast to, co zrobiliśmy w maju i w czerwcu, tylko na początku czerwca i w maju, z-, zatrzymaliśmy czterdziestu sześciu nielegalnych cudzoziemców, którzy przekroczyli granicę z Litwy do Polski, a w tym pomagali im przewoźnicy, śmiało można nazwać ich przemytnikami. Byli to obywatele Ukrainy, Łotwy i bezpaństwowiec posługujący się dokumentem Łotysza. To byli kurierzy. Nawet dowiedzieliśmy się, że taka osoba, która przekraczała granicę i chciała się dostać do Niemiec, z Białorusi na Litwę, z Litwy do Polski, z, z Polski do Niemiec, płaciła cztery tysiące euro, dolarów różnie. Więc te osoby, które zostały zatrzymane defa-, przez Straż Graniczną Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej, przez funkcjonariuszy, to było ich czterdzieści sześć tylko w samym maju i na początku czerwca. Byli to Somalijczycy, Etiopczycy, Sudańczycy, Algierczycy, Syryjczycy i nawet obywatele Jemenu.
Teraz, wie pani, jeśli mówimy, czy Litwini bez problemu przyjmują tych, tych ludzi, których no, wy gdzieś tutaj namierzycie?
Tak,
Bo, bo ja porównuję to z sytuacją na granicy polsko-niemieckiej. Przecież tam też jest na podobnej zasadzie Niemcy przekazują do Polski ludzi, którzy się dostali nielegalnie do Niemiec.
w ramach podpisanych umów międzynarodowych i readmisji uproszczonej strona litewska bez problemu przyjmuje cudzoziemców, którzy przekroczyli granicę z Litwy do Polski.
Tak. Mówiliśmy, znaczy napomknęliśmy tylko o tych zabezpieczeniach, nazwijmy to technicznych, mechanicznych. Jest coś takiego jak Tarcza Wschód, gdzie ma powstać wieże obserwacyjne. Czy u was to już, to już, już, już powstaje? Już, już macie pierwsze elementy tego wyposażenia?
Tarcza Wschód jest budowana i budują żołnierze i jest to typowe zadanie wojska. Natomiast my jako Straż Graniczna, my mamy za zadanie, główne zadanie to ochrona granicy z Federacją Rosyjską. Oczywiście, że modernizujemy, otrzymujemy nowoczesny sprzęt, który, który służy nam do obserwacji zarówno w dzień i w nocy. Przede wszystkim Oprócz tej bariery elektronicznej cały czas są wieże modernizowane, których mamy sześć na odcinku z Rosją, e, czyli wymieniane są kamery, e, dokładane są jeszcze kamery, żeby nas te wieże też wspomagały w codziennych zadaniach, które realizujemy na granicy z Rosją. Do tego otrzymujemy teraz, otrzymaliśmy od marszałka nowoczesne kłady. Otrzymaliśmy od marszałka środki pieniężne na przykład na zakup drona. Dostajemy zakupy, sprzęt, now, nowoczesny sprzęt z zakupów centralnych, czyli to są samochody terenowe, kłady, czy jakieś kamery termowizyjne, czy nawet do obserwacji w dzień i w nocy. Mamy bardzo nowoczesne pojazdy obserwacyjne, które pomagają nam w różne tereny docierać. Wyst- obserwują funkcjonariusze granice dwadzieścia cztery godziny na dobę, bez względu na warunki atmosferyczne, w dzień i w nocy.
Wie pani, ewidentnie no, zadaniem celników jest wychwytywanie przemytu, ale przy okazji, nie, że tak to określę, także, także to w tej roli się sprawdzają strażnicy graniczni. Jakie mieliście efekty pod kątem towarowym, że tak powiem? Czy dużo przemytu wychwyciliście no, na granicy polsko-rosyjskiej? I, jakie, i co to było?
Granica polsko-rosyjska, teraz tym przemytem jest trochę mniej osób, które próbują przemycać papierosy, nielegalne papierosy czy alkohol, a jeżeli już próbują, to w niewielkich ilościach. Ale my nie jesteśmy tylko na granicy z Federacją Rosyjską i tylko nie odprawiamy podróżnych i nie zajmujemy się tam tylko tymi zadaniami. Są funkcjonariusze do zadań specjalnych, są funkcjonariusze Wydziału Operacyjno-Śledczego, są zespoły na placówkach i to oni działają w terenie. I na Warmii i Mazurach, w całej Polsce i poza granicami. W ubiegłym roku ujawniliśmy nielegalne towary o wartości sześćdziesięciu ośmiu milionów złotych, z czego największą wartość stanowiła krajanka tytoniowa, tytoń, pięćdziesiąt osiem milionów złotych. Zabezpieczyliśmy papierosy, które pochodziły z nielegalnej produkcji, również z różnymi znakami towarowymi znanych marek, albo papierosy, które pochodziły z Białorusi o wartości czterech milionów złotych. Zabezpieczyliśmy narkotyki o czarnorynkowej wartości prawie trzech milionów złotych i odzyskaliśmy pojazdy skradzione na terenie Unii Europejskiej o wartości też około trzech milionów złotych. Funkcjonariusze z Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej rozbili cztery zorganizowane grupy przestępcze w tamtym roku, w tym dwie międzynarodowe grupy przestępcze. trzydzieści dziewięć osób z tych osób zatrzymanych, które zajmowały się właśnie przemytem, e, Z, usłyszało udziału, udział w zorganizowanych grupach przestępczych, trzy osoby usłyszały zarzuty kierowania zorganizowaną grupą przestępczą, sto dwadzieścia dziewięć osób usłyszało zarzuty popełnienia innych przestępstw, a decyzją sądu na nasz wniosek, na wniosek e, funkcjonariuszy Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej, prokuratora, e, czterdzieści jeden osób trafiło do aresztu.
Pani pułkownik, jeszcze jedna sprawa też taka a propos już granicy, też no, złamania tej granicy, przekroczenia. Na granicy białoruskiej dużo się mówiło, szczególnie na granicy białorusko-litewskiej, o tych o dronach, o ba- balonach. Kilka takich przypadków było też na, na naszym odcinku granicy polsko-rosyjskiej. Czy macie teraz z tym do czynienia, czy nie? Czy to już właściwie na razie się urwało?
Balonami, przemyt balonów z kontrabandą z Białorusi na terenie Warmii i Mazur, które się pojawiły te balony, ujawnione zostały przez policję.
Tak.
Więc to jakby w ich właściwości i, i w statystykach jest ta kontrabanda. Natomiast my jako...
A z Rosji nic nie przyleciało?
Nie, nie mamy z Rosji balonów, jeżeli chodzi o z kontrabandą.
Ani balony, ani...
Oczywiście były też przypadki balonów meteorologicznych, ale to były typowe balony meteorologiczne. Natomiast jeżeli chodzi o balony, balony z kontrabandą rosyjską, nie mieliśmy takich przypadków.
Pani pułkownik, samo słowo pułkownik świadczy, że, że nie pracuje pani od roku w Straży Granicznej, tylko trochę dłużej. Jak to się zmieniało? Tak już przechodząc do osobistych bardziej sytuacji, jak to się zmieniała pani praca na granicy? Jak się sytuacja w ogóle na granicy zmieniała przez te ostatnie parę lat? No wiadomo, że choćby nawet wojna wymusiła pewne zmiany. Jak to, jak, jak to wygląda z pani punktu widzenia?
Kilka lat temu na granicy z Rosją tej granicy pilnują po naszej stronie funkcjonariusze Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej, po tamtej Rosjanie. Ale każdy z nas, każdy turysta, który przyjechał na granicę, nawet nieświadomie mógł przekroczyć tą granicę z Polski do Rosji, ponieważ nie było nawet tej bariery z drutu ostrzowego. Ta bariera nie pozwala na przekroczenie już granicy. On może podejść sobie, zrobić pamiątkowe zdjęcie, wejść na pas drogi granicznej i zostanie ukarany mandatem karnym. A kilka lat temu on mógł podejść na grani- do słupa rosyjskiego i zrobić sobie przy słupie rosyjskim zdjęcie. Nieświadomie nawet taki turysta albo myśli, a może mi się uda. Wówczas mógł być zatrzymany przez rosyjskie służby i tak szybko nie oddany, bo przecież oczywiście muszą przesłuchać, zapytać dlaczego i do, nie powie się dzień dobry, przepraszam, pomyliłem się, tylko e, i chcę wrócić do domu na swoją stronę, na stronę polską, tylko zostaje zatrzymany. Oczywiście po naszej stronie, jeżeli tamten turysta z Rosji też by przekroczył granicę, też by tak samo było. Natomiast chciałabym powiedzieć, że ta bariera z drutu ostrzowego i ta perymetria tak pomaga nam w ochronie granicy polsko-rosyjskiej, funkcjonariuszom w codziennych zadaniach, że kontrola pasa drogi granicznej, gdy ktoś przekroczy granicę, jest bardziej ułatwiona już, bo my mamy codziennie obraz z kamer i widzimy, czy ktoś wchodzi na ten pas drogi granicznej, czy ktoś się zbliża. Mieliśmy upartego Anglika kiedyś, który pojechał na przejście w Grzechotkach, bo zapoznał Rosjankę przez internet i chciał uparcie jechać do Rosji, bo stwierdził, że to jest jego przyszła narzeczona.
Hmm.
I nie spełniał wymogów. Funkcjonariusze na przejściu w Grzechotkach poinformowali y, obywatela Wielkiej Brytanii, że nie może wjechać, bo nie spełnia wymogów, nie, Rosjanie go nie wpuszczą, bo nie ma odpowiednich dokumentów. Zawrócił, pojechał drogą właśnie, która jest dojazdowa do granicy państwa na tak zwany odcinek zielony i próbował pieszo przekroczyć granicę z Polski do Rosji po to, by dostać się do Rosji. No został zatrzymany właśnie dzięki barierze i to było w porze nocnej. Dzięki barierze mieliśmy obraz, że podjeżdża, że podchodzi. No i co? Centrum Nadzoru, operator poinformował placówkę, natychmiast ruszyli, ruszył patrol, zatrzymał e, Anglika, został ukarany i wrócił do siebie.
Sama pani mówiła, że kiedyś bywało tak, że Rosjanie przejmowali tych, którzy ktoś tam świadomie czy nieświadomie przekroczył granicę. Czy teraz takie przypadki już się nie zdarzają? Kiedyś się mówiło także o tym, że komuś tam jakaś krowa przeszła przez granicę. Czy teraz w związku z tymi zabezpieczeniami już takie sytuacje są niemożliwe?
Znaczy teraz bariera z drutu ostrzowego jest postawiona na całym odcinku granicy i hodowlane bydło nie przejdzie na tamtą stronę tak jak kiedyś i musieliśmy dzwonić albo rolnik musiał pytać, gdzie jest, gdzie są jego zwierzęta, bo nie ma takiej możliwości. Przed tą barierą jeszcze jest siatka leśna dla zwierząt, ochronna, więc nie ma możliwości, że tam przejdzie sobie, mówię, zwierzęta, zwierzęta domowe uciekną rolnikowi. Natomiast jeżeli ktoś nawet nieświadomie, czy ktoś tak jak ten Anglik będzie chciał jechać, przejść do Rosji, to tak jak my zatrzymamy po stronie swojej, ze z Rosji do Polski, tak samo i Rosjanie zatrzymają i będą przesłuchiwali, pytali dlaczego, tak? Kiedyś nawet grzybiarz, chodząc na grzyby, mógł w lesie zbłądzić i przejść tą granicę nieświadomie.
Tak.
Natomiast teraz takiej możliwości nie ma. Na odcinku jest cała ta bariera z drutu ostrzowego, która jakby jest taką barierą fizyczną. Natomiast bariera z elektroniczna, czyli ta perymetria, jest również na całym odcinku granicy z Rosją.
Pani pułkownik, w Warmińsko-Mazurskim Oddziale Straży Granicznej służy pięćset funkcjonariuszek, kobiet. Czy to oznacza, że powoli się służba też no, feminizuje? Jak to wygląda? Jakie, jakie role, role pełnią kobiety funkcjonariuszki? Czy dają sobie radę tak jak mężczyźni?
Nie ma...
Jak pani to widzi?
W Warmińsko-Mazurskim Oddziale Straży Granicznej służy teraz około tysiąc trzysta pięćdziesiąt funkcjonariuszy. Oczywiście tych kobiet jest sporo, ale my jesteśmy w pełni świadome tego, podejmując Wyzwania i zakładając mundur funkcjonariusza Straży Granicznej, że na nas spoczywa też rola odpowiedniej, odpowiednich zadań, musimy podołać tym odpowiednim zadaniom, takim jak mężczyźni. Czyli nie ma możliwości, że funkcjonariuszka nie idzie w, kontrolować pasa drogi granicznej. Funkcjonariuszka jest też operacyjna, funkcjonariuszka, która będzie odprawiała podróżnych i na równi sobie dajemy radę z mężczyznami. Ale przyszły ro-, ten rok mamy zamiar przyjąć sto dwadzieścia osób do służby i bardzo serdecznie zapraszamy, bo także kobiety.
Także kobiety, które są tak samo traktowane jak mężczyźni, tak?
Nie ma różnicy, czy to jest kobieta funkcjonariusz, czy mężczyzna funkcjonariusz.
Do niedawna, no do czasu wojny, z Rosją mieliśmy cztery, cztery przejścia drogowe, tak? Bo jeszcze Braniewo i, znaczy Gronowo i Gołdap. Teraz one są zamknięte. Ja wiem, że nie jest rolą Straży Granicznej decydowanie o tym, kiedy będą otwarte, ale czy widzi Pani warunki teraz, żeby, żeby na przykład ktoś podjął decyzję o otwarciu tych przejść granicznych, czy też na razie nie zanosi się na to według Pani?
Dobrze pan redaktor powiedział, że nie jest rolą Straży Granicznej decydowanie, czy otworzą, otworzone były przejścia.
Tak, oczywiście.
Czasowe zawieszenie ruchu na określonych przejściach granicznych to już decyzja ministra spraw wewnętrznych i administracji. Z trzynastego marca, tak jak mówiłam, dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy zawieszony został ruch na określonych przejściach granicznych, ta decyzja jest obowiązująca tylko z późniejszymi zmianami. Tam są dokładane osoby, kategoria osób, które mogą przekraczać granice, to co mówiłam wcześniej, tak, z Rosji do Polski. Natomiast nie wiem i nie mam, e, że tak powiem, nie jestem decydentem, czy będą otwarte przejścia w Gronowie i w Gołdapi, ale na pewno wiem, że ci funkcjonariusze z Gołdapi, z Gronowa mają co robić, dlatego że wspieramy właśnie Podlaski Oddział, delegowani jesteśmy do wsparcia Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej i w ramach tej tymczasowej kontroli y, pilnujemy tam y, po, na posterunkach kontrolnych czy na drogach dojazdowych do Litwy, y, pilnujemy i sprawdzamy osoby, które są przewożone, kontrolujemy i nie dopuszczamy do y, przemytu nielegalnych migrantów.
Tak. Na granicy polsko-białoruskiej istotną rolę odgrywają także żołnierze. Czy wy tutaj korzystacie też z pomocy wojska, czy póki co sami sobie spokojnie dajecie radę?
Sami sobie radzimy na granicy z, e, z Federacją Rosyjską. Jesteśmy dwadzieścia cztery godziny na dobę, kontrolujemy, sprawdzamy i nie dopuszczamy do nielegalnej migracji.
Czyli możemy się czuć bezpiecznie póki co, jako mieszkańcy województwa warmińsko-mazurskiego.
Po to jesteśmy na granicy właśnie z Rosją, by mieszkańcy województwa warmińsko-mazurskiego, Polski i krajów Unii Europejskiej czuli się bezpiecznie.
Dziękuję za ten optymistyczny akcent, pani pułkownik, i do następnego spotkania. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.